Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Newsów z Japonii. Tym razem, jak co roku, przyjrzymy się wynikom prestiżowego plebiscytu Manga Taishou. Które komiksy zostały docenione przez grono japońskich księgarzy? Sprawdźmy. Na miejscu 10 z liczbą 28 punktów uplasowało się Famiresu Iko. Manga kontynuuje przygody Satomi Oki, którego poznaliśmy w Karaoke Iko. Swoją drogą Karaoke zajęło trzecie miejsce w plebiscycie Manga Taishou 2021. Famiresu Oki przyjeżdża do Tokio, gdzie rozpoczyna studia oraz dorywczą pracę. Na dziewiątym miejscu uplasowało się Hirayasumi, manga z gatunku okruchy życia. Komiks trafił do finałowego zestawienia już po raz drugi. W roku 2022 znalazł się na najniższym stopniu podium. Oczko wyżej mamy Tamakito Amane. Zbiór kilku historii oscylujących wokół miłości. Jeśli cenicie twórczość Fumi Yoshinagi, zdecydowanie powinniście rzucić okiem na ten tytuł. Miejsce siódme należy do Seihantai na Kimi to Boku. Opowieść o Miyu i Yusuke została doceniona już po raz kolejny. W zeszłym roku manga znalazła się na bardzo dobrym trzecim miejscu. Piąta lokata przypadła w udziale dwóm pozycjom: Tenmaku no Jadugar oraz Diamond no Kozai. Tenmaku, czyli opowieść o Fatimie, irańskiej niewolnicy żyjącej na dworze mongolskiego cesarza, ponownie trafiła w gusta japońskich księgarzy. W zeszłym roku manga również zajęła miejsce piąte. Diamond no Kozai jest natomiast nowością. Debiutancki komiks Ohashi Hiraya oscyluje wokół Jiro Ayasegawy, utalentowanego baseballisty. Dzięki nietuzinkowym zdolnościom Ayasegawa nie zaznał goryczy porażki, w przeciwieństwie do jego przeciwników. Zmęczony ciągłymi meczami o stawkę Jiro natrafia na grupę dzieciaków grających dla czystej przyjemności. Gdy Ayasegawa dołącza do ich drużyny, sprawy przybierają zaskakujący obrót. Historia zapowiada się świetnie i mam nadzieję, że już wkrótce otrzyma ekranizację anime. Tuż za podium znalazło się Heiwa no Kuni no Shimazaki E. Jeśli lubicie niestandardowe tytuły akcji, manga może was zainteresować. Komiks opowiada bowiem o Shingo Shimazakim, byłym wojskowym, próbującym przystosować się do normalnego życia.
Pomaga mu w tym kilkoro życzliwych ludzi. Parę osób pragnie Shingo jednak przeszkodzić, a nawet wyeliminować. Trzecia lokata przypadła w udziale Kanda Gokuracho Shokunin Banashi. Manga przybliża losy bohaterów zajmujących się pracami fizycznymi w dawnej Japonii. Mam tu na myśli twórców mieczy, mat tatami, tynkarzy czy rzemieślników. Podobno historia jest pełna dramatów, a rysunki są bogate w detale, co brzmi zachęcająco. Oczko wyżej z liczbą 73 punktów uplasowało się Yomi no Tsugai. Najnowszy komiks Hiromu Arakawy, autorki Full Metal Alchemist, wygląda naprawdę obiecująco. Yuru jest myśliwym i jedyną osobą, która przetrwała niespodziewany atak na jego rodzinną wioskę. W owym ataku śmierć poniosła siostra Yuru. Tożsamość dziewczynki zostaje jednak podważona. Dodatkowo chłopak wchodzi w posiadanie klucza, mogącego przywołać tajemnicze bóstwo. Póki co manga nie cieszy się może zbyt wielkim uznaniem. Jej średnia w serwisie MyAnimeList wygląda bardzo przeciętnie. Warto dać tytułowi szansę, tym bardziej, że historia dopiero się rozkręca. Zwycięzcą tegorocznego plebiscytu Manga Taishou z druzgocącą przewagą nad innymi tytułami zostało Kimi to Uchu wo Aruku Tame ni. Komiks traktuje o przyjaźni pomiędzy dwoma kompletnie różnymi uczniami. Kobayashim, chłopakiem będącym o krok od zostania recydywistą, oraz Uno, miłym, pozytywnym gościem o nieco naiwnym usposobieniu. Pomimo odmiennych charakterów, uczniowie nawiązują więź ponad podziałami. Podobne tytuły cieszą się wielkim wzięciem. Adaptacja anime wydaje się zatem nieunikniona. A co wy sądzicie o tegorocznych wynikach Manga Taishou? Które komiksy zainteresowały was najbardziej? Czy coś was zaskoczyło? Zapraszam do rozmowy. Zachęcam również do pozytywnego oceniania filmu oraz do obejrzenia pozostałych filmów z cyklu Newsy z Japonii. Trzymajcie się i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego. Cześć!